Cześć Wam. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać battery case od Apple na iPhone 11 Pro Max. Kupiłem go na eBayu. Właśnie przyszła do mnie przesyłka. I teraz tak, co ja mogę o nim powiedzieć? Ten case jest po renowacji. Stan określany był na bardzo dobry. Zapłaciłem 55 funtów, ponieważ znalazłem kod rabatowy i tam obniżyło mi to o 10 funtów i wyszło mi 55. Firma Clover, tutaj pisze Clover, która mi sprzedała tego case'a, miała 100% pozytywów. I teraz rozpakuję i zobaczę, co oni mi przysłali. Czy to jest rzeczywiście stan bardzo dobry i jak to wygląda w ogóle. No mam nadzieję, że się nie zawiodę, chociaż mogę odesłać, bo mam zwrot do 30 dni od zakupu. Także rozpakujmy i zobaczmy, co oni mi wysłali. Jak to wygląda. O, zobaczcie, w takim opakowaniu. Nie wiem, czy widać. Apple Case jest biały, bo chciałem zamówić ciemny, no ale to po prostu tak te case'y schodziły, że nie zdążyłem. Musiałem kupić biały. Był jeszcze różowy, ale no różowego to ja chłopak jestem, to nie bardzo dla mnie. No i tak, rozpakujmy, zobaczmy, co tutaj jest, jak go tutaj się otwiera, jak on wygląda w ogóle. O tak. No zobaczcie, tak w środku. Elegancko zapakowany. Z taką karteczką. W pudełeczku w środku jest tak, czyli jest ulotka jakaś, że desygnowany jest od Apple, czyli jest oryginalny. Co w tej ulotce? W ulotce papierologia, same papiery. I teraz zobaczmy na tego case'a, jaki jest jego stan. Tutaj on jest taki jakby trochę zabrudzony. Tak, zobaczcie, taki jest jego stan. Określony stan był na bardzo dobry. Tak wygląda z tyłu, a tak wygląda z przodu ten case. Osobiście oceniam, że no rzeczywiście wygląda bardzo dobrze.
Wygląda bardzo dobrze, nie jest zniszczony. Jest tylko małe zabrudzenie tutaj. I to jest wszystko. No nie wiem, zaraz włożę na telefon, sprawdzę, jak działa, ale wam tego nie będę pokazywał. Także nie no, z tego co widzę, to jest w porządku. Wygląda super. No mam nadzieję, że tak samo jak wygląda, będzie działał. <laughs> Trzymajcie się, cześć.